Po co testerowi oprogramowania znajomość języka zapytań SQL? Odpowiedź: aby przygotować dane do wykonania przypadku testowego. IT w 3 minuty to seria krótkich porad dla wszystkich zainteresowanych wejściem do branży IT, którzy potrzebują zwięzłych i konkretnych odpowiedzi. Ja nazywam się Marek Koszałka i jestem związany z branżą IT od 17 lat. Jestem również autorem kursów jak na przykład Zostań testerem oprogramowania lub Backend Java Developer. A w tym odcinku opowiem Ci, dlaczego tester oprogramowania musi znać język zapytań SQL. Serdecznie zapraszam. Jako tester oprogramowania będziesz przygotowywał i wykonywał przypadki testowe, czyli pewne scenariusze, na przykład zaloguj się do systemu aktywnym użytkownikiem lub zaloguj się nieistniejącym użytkownikiem lub zaloguj się użytkownikiem, który został zablokowany przez administratora. Warunkiem początkowym takich przypadków testowych jest to, że istnieją dane, które pozwolą Ci zrealizować ten przypadek testowy, czyli na przykład zablokowany użytkownik. Skąd masz wziąć takiego użytkownika? Mógłbyś na przykład przejść cały proces tworzenia takiego użytkownika. Na przykład wypełnić formularz rejestracyjny w systemie, czyli założyć konto. Następnie potwierdzić na mailu, że e-mail, który podałeś jako Twój login, jest Twoim mailem, ustawić hasło, a później jako administrator zablokować to konto, no i wtedy jesteś gotowy, żeby wykonać ten właściwy przypadek testowy. Aczkolwiek widać, że założenie takiego użytkownika może być dość długim procesem i lepiej byłoby mieć gotowych takich użytkowników oraz też jakiś sposób na przywrócenie ich do stanu, który był przed testami, czyli na przykład jeżeli w testach poblokujemy użytkowników, to po odtworzeniu danych chcielibyśmy, żeby użytkownicy byli znowu aktywni. Możemy sobie wyobrazić też bardziej złożone sytuacje, na przykład testując system przygotowywany dla firmy ubezpieczeniowej, chciałbyś w danych odnaleźć klienta, który na przykład ma polisę AC na motocykl, która kończy się dokładnie za 7 dni. Jest to warunek wejściowy do przypadku testowego, który chciałbyś przetestować. Na przykład chciałbyś sprawdzić, czy taki klient otrzyma maila lub SMS-a z ofertą na przedłużenie tej polisy. I znowu, skąd w tym systemie testowanym masz sobie wziąć takiego klienta do tych testów? No więc możesz przejść cały proces od początku, tak jakby to wyglądało w rzeczywistości, czyli wygenerować w systemie ofertę ubezpieczenia, wprowadzić dane do tej polisy, wystawić polisę, opłacić polisę w taki sposób testowy, tak na niby i poczekać rok, tak, <laughs> żeby ona właśnie wygasała. No widać od razu, tak, że przygotowanie takich danych testowych w sposób, jak to będą potem robić w przyszłości użytkownicy tego systemu, może być długim i złożonym procesem. No i nie jest to efektywne rozwiązanie. Jako tester często będziesz w takiej sytuacji, że będziesz potrzebował znaleźć lub wytworzyć sobie jakieś dane, na przykład klienta, użytkownika, jakiś produkt typu polisa w odpowiednim stanie, czyli na przykład taki, że się właśnie kończy, czy lokatę, czy kredyt, na przykład gdybyś pracował w banku jako tester, tak? Czy na przykład ta nasza polisa z przykładu ma się kończyć za 7 dni i nie będziesz chciał przechodzić całego procesu tworzenia tej polisy od początku i nie będziesz też chciał przecież czekać cały rok, żeby ta polisa znalazła się w tym odpowiednim stanie.
czyli tuż przed wygaśnięciem. Dodatkowo na takiej polisie przykładowej będziesz chciał być może wykonać wiele różnych testów, tak? Na przykład jeżeli klient podał telefon i e-mail, to chcemy mu wysłać mailem i SMS-em nową ofertę, tak? I chcemy to przetestować, czy pójdzie tymi dwoma kanałami. Jeśli podał tylko telefon bez maila, to chcemy zobaczyć, czy pójdzie to tylko na ten telefon, czy w ogóle może nie pójdzie, bo może mamy taki defekt w aplikacji, tak? Że jak nie ma maila, a telefon jest, to to się nie wyśle. Więc jest też Ci potrzebny pewien sposób na przywracanie tej polisy do stanu sprzed testu, no bo nie będziesz chciał przecież dla każdego przypadku testowego przechodzić całego procesu tworzenia polisy od nowa. No jest to zbyt długotrwały proces. Dlatego trzeba znać efektywniejsze sposoby na przygotowywanie sobie danych do przypadków testowych i żeby efektywnie pracować jako tester oprogramowania, koniecznie trzeba umieć przygotowywać dane, czyli tworzyć lub zmieniać lub je wyszukiwać. Systemy informatyczne przechowują swoje dane w bazach danych i żeby umieć przygotowywać sobie dane do testów, trzeba nauczyć się manipulować danymi w bazach danych. A do takich manipulacji, czyli właśnie do tworzenia, usuwania, zmieniania i wyszukiwania danych służy właśnie język zapytań SQL. Najpopularniejsze bazy danych są to bazy relacyjne, właśnie tak zwane bazy SQL-owe oraz bazy NoSQL. Język SQL, o którym tu mówimy, służy do pracy z bazami SQL, na przykład z bazą Postgres, MySQL, MariaDB, Oracle, SQL Server. Bazy NoSQL z kolei nie mają takiego jednego wspólnego języka zapytań, dlatego każdą bazę trzeba poznawać osobno. Bardzo popularną bazą z typu NoSQL jest baza MongoDB, więc jest to dobry pomysł, aby po nauczeniu się języka SQL zająć się nauką języka zapytań używanego przez bazę MongoDB. W ten sposób nabędziesz kompetencje przygotowywania danych w bazach SQL oraz w najpopularniejszej bazie NoSQL. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam Cię do kolejnego. Cześć.